Proszę pana, jakiś pan do pana.
Kto?
Nie wiem. Mówił, że Wojtyła.
Ja, syn polskiej ziemi, Jan Paweł II papież, wołam:
Pan chce ode mnie pieniędzy?
Jeszcze jak?
Powiedział panu, że się wycofałem?
Jest możliwe.
Kto?
A jak wtedy wszyscy chłopcy. Ja już nie pamiętam tak dokładnie, ale chyba w takim białym ubranku.
Co to gdzie jest moje 8 tysięcy?
Nie wiem. Co mam robić?
Niech pan już idzie.
Nie, jak dotąd nie, bo
Proszę wyjść.
Janusz.
niech stąpi duch Twój, niech stąpi duch Twój i odnowi oblicze ziemi.
To nas raczej nie interesuje.
może tak kiedyś.
To jeszcze ma. Zjeżdżaj.
Można powiedzieć, że to jest, jakby to powiedzieć, okrutnik, no. Bo
Zabiję go. Ja go chyba zabiję.
Janusz, proszę.
Co za cholerny klecha, co za cholerny klecha. Nie dość, że podrywa mi własną żonę, nachodzi mnie w moim domu, to jeszcze ukradł moje pieniądze.
Co ty chcesz zrobić?
Naślę na niego Ukraińców.
Janusz!